BBL co to jest? Odsysanie tłuszczu, tak?
który zrobiła, nie poszedł.
Poprawił, będzie
To ten ziomeczek chyba pozwał tego, Rewa, nie?
petarda.
Ej, ja na przykład tego nie czaję, nie? Bo Fagata dobrze zarabia. Bo jeżeli ktoś poleca klinikę, to znaczy, że to jest trochę taki, wiecie, no bo to nie trzeba polecać. O, i ona nawet oznacza, czyli to takie, może tam, nie wiem, w barterze, ale przecież ją stać. To na chuj, kurwa, polecać jakąś klinikę, mimo że to się zawsze dostaje po dupie za to, nie? No bo to jest chyba nawet nielegalne. Jak to jest właśnie z reklamowaniem medycyny estetycznej teraz w Polsce? Pewnie zaraz chłopaki powiedzą. Ona mówiła, że to barter był. No właśnie, kurwa, no to za jakąś zniżkę albo za barter. Okej, 10, no nie wiem, ja mam inaczej. Ja wolę na przykład wydać więcej pieniędzy, ale mieć kurwa spokój.
Robiłam operację.
A niż kurwa, o, przyoszczędzę kurwa parę tysięcy, ale będę kurwa jakieś robił. To chyba, że w Fagacie się to opłaca, że kanały komentarzy oni później gadają. No to tak, niby jest, nie? Niby jest hashtag reklama, ale tutaj nie ma w ogóle powiedziane, że to jest reklama kurwa czego. I nie wiemy, czy ten materiał to jest reklama oznaczenie Rossmanna i link do stron, na której kupisz moje kosmetyki, czy to jest reklama kurwa kliniki, nie? I uważam, że oto UOKiK ostro może wjechać. Ej, <laughs> kurwa, na TikToku jest takie do zmieniania głosu. Taka jest aplikacja. I to tak trochę brzmi, taka... Kurwa, nie wiem, czy wy wiecie. To leci tak. Kurwa, nie wiem, jak to się nazywa. Ja uważam, że Fagata przesadza. Tak już abstrahując, nie? Z tymi operacjami, że ona się chyba, kurwa, gdzieś uzależni od tego, mam wrażenie, nie? Ciekawe, jak ona się poprowadzi, bo ona ile? To jest młoda chyba dziewczyna, ona ma 23? O, coś takiego chyba, nie?
Twist jest taki, że od 1 stycznia 2023 roku zakazane jest promowanie medycyny estetycznej przez influencerów, gwiazdy, telewizję itd.
O Boże, nie będzie barterów. O Boże.
5 zł.
<laughs> Przecież to jest cios w polskie influencerki. Nie będziesz można robić w barterze cycków? Kurwa. <laughs> Najgorzej. Wiecie, ile influencerek w Polsce miało cycki zrobione w barterze? <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Ja.
10 zł.
To jest dziwne, wam powiem, no bo ona niby ma tego chyba menadżera, tego co tam niby tak... On tam ma kilku influencerów. Oni jej tam nie doradzają nic, że ej, weź tego nie rób, bo te 15 tysięcy nie jest tego warte, co tam przyoszczędzisz.
Ja nie wiem. A, dobra, 24-30 tysięcy. No ale to dalej, nie? To jest no...
No to
Mi się wydaje, że UOKiK sam się tym zainteresuje. Ej, chujowo, że ta fagata znowu coś odwaliła. <laughs> Dlaczego, kurwa? Ja nie rozumiem, nie? Bo tak, rozumiem, że jak jest jakiś influencer, on dopiero zaczyna, nie? Jest na przykład rok w branży, on nic kurwa nie wie, co się dzieje, nie wie, nie? Nic kurwa nie wie. Czyli na przykład nie wie, że nie można skamu reklamować i skam zareklamował, nie? Ale jak już jest jakiś czas i ma dookoła siebie zajebistych influencerów, takich dużych influencerów, nie? A Fagata ma Lexi, która też już co nieco wie. W klubie, gdzie trenuje, no to jest pełno tych influencerów, to też wiedzą, nie? I można zapytać, ej, słuchajcie, co wy myślicie o tym, czy coś. I też jest duża, no to też... Bo rozumiem, jak jakaś kurwa tiktokerka, 5000 ona nie wiedziała, nie? Albo że jakaś blondyneczka nie wiedziała, że trzeba licencję mieć na nogę. No to ja rozumiem, nie? Nie nagrałbym nigdy filmu o czymś takim, ale tutaj? Nie wiem.